Siemano, to jest poniedziałkowy muzyczny lunch w czwórce, a dziś nie jestem sam, dziś jest ze mną gość, a tym gościem jest JupiJej. Siemanko.
Jest, jest, yo, siemano, siemano.
Spotykamy się, głównym powodem naszego spotkania jest to, że przed chwilą wydałeś album zatytułowany Lekką Ręką, który miał swoją premierę w piątek.
W piąteczek tak jest.
Tak, zaraz do niego przejdziemy, ale na początek to chyba jako fani piłeczki nie możemy po prostu nie skomentować tego, co się wczoraj wydarzyło.
No nie. Jako że jesteśmy w studio, to nawet chyba warto pogadać, nie? Chwileczkę <laughs> chociaż.
No, ja powiem ci, że siostra oglądała z nami mecz, która jakby nie interesuje się piłką i po prostu zobaczyła, że wow, to jest jednak nie to samo, co w Polsce, że to jest trochę inna dyscyplina sportu, jak jest finał Mistrzostw Świata.
No nie wiem, w ogóle patrząc na ten mecz, ja byłem w takim szoku, jaki tam jest level grania w piłkę, kopania w ogóle. Sztos, sztos naprawdę. Dogrywkę obejrzałem w pociągu, ale ze mną oglądał tak naprawdę cały wagon, także było wesoło.
Emocje były przeżywane, nie? No my się z kolei śpieszyliśmy na wyjście na koncert PZ na Torwarze, ale jakby też wiedząc, jakim fanem piłki jest PZ, to nie było wątpliwości co do tego, że koncert zacznie się trochę później.
Kurde, oby większość takich meczy była, nie? Bo szok.
No, najlepsza chyba reklama piłki nożnej, no i przede wszystkim ja się cieszę, że Leo Messi wreszcie z Pucharem Świata dołącza po prostu do elitarnego grona, nie?
W końcu to prawda? Zasłużone zdecydowanie.
Tak, no i jesteśmy dzisiaj w studiu Czwórki, żeby porozmawiać o płycie Lekką Ręką. Jak w ogóle do tego doszło? Kiedy zdecydowałeś się, żeby po prostu wypuścić ten solowy materiał? Bo spotykamy się gdzieś półtorej roku po premierze Sprzedam Merca Mixtape.
Prawy jakoś tak by było. Wiesz co? Do tego doszło tak, że ja sobie nagrywałem jakieś solowe rzeczy, też miałem takie małe ustawienie z moim bratem Emilem, że jednak po wydaniu mixtape'u fajnie było gdzieś się zaznaczyć solowymi wydawnictwami, a myślę, że level nam urósł trochę od ostatniego czasu i on i ja jakby czuliśmy się bardzo dobrze. Ja też bardzo chciałem, Emil jakieś solowe swoje płyty miał, które mniej lub bardziej się zapisały, a ja miałem swój jeden mixtape, który wydałem jeszcze będąc w liceum.
Mhm.
Także musiałem i chciałem bardzo gdzieś mieć swoją wizytówkę po prostu solową. I te numery tak powstawały, w sumie nie miałem jakiejś... Na początku miałem jakąś dziwną taką schizę, że czułem, że muszę to zrobić, potem odwróciłem myślenie i zacząłem te numery po prostu nagrywać, zapraszać gości, spotykać się w studio i one po prostu hurtowo powstawały i tak w grudniu wydałem sobie swój materiał.
Czyli jakby przestałeś nakładać na siebie taką presję, że to musi być...
Tak, ona w ogóle nie była mi potrzebna, a jakoś do Jakoś do maja, myślę, do czerwca tak dużo o tym myślałem i chciałem szybko i mówię, a może na wakacje. A potem na wakacje się jednak nie wyrobiłem. Też w Bumpie mamy swój kalendarz, który jednak musimy trzymać terminowo. Ja potem troszkę zacząłem zostawać w tyle, ale wiedziałem, że robię rzecz, która jest warta, żeby wyszła po prostu w tym roku, nie?
Mhm. Też właśnie ten termin jest taki. Zawsze się zastanawiałem, jak to jest wydawać album w końcówce roku, nie? Listopad czy grudzień, bo już podsumowania są robione.
Tak, a to jeszcze ostatnia płyta wjechała tak naprawdę, nie?
To jest przerwa w sezonie jakby, nie?
Ja bardzo czułem, że ta płyta jest, że ten rok ją mocno opisuje i jednak bardzo chciałem i naciskałem, żeby ona wyszła po prostu. Też jest dość krótka jak na płytę, tak.
Mhm. Tylko pół godziny, niewiele ponad.
Ale z drugiej strony moim zdaniem ma duży repeat value i gdzieś po pół godziny odsłuchu sam też bym sobie kliknął jeszcze raz po prostu, także myślę, że to ma to swój jakiś smak, nie?
Mm. Mhm. Miałem dokładnie to samo, jak właśnie wysłałeś mi preview i zobaczyłem, że tylko 31 minut muzyki i tak właśnie ciągiem wszystko brzmi spójnie, wszystko ładnie się składa i tak naprawdę jest apetyt na więcej, nie?
No.
<laughs> To może wrzucimy teraz kawałek, który rozpoczyna tą płytę i jest to SKM Intro. Powiedz, jaka jest historia tego kawałka? Bo to oficjalnie miał być skit.
<laughs> Tak, miał być to skit. Chciałem gdzieś po prostu dużo jakby podróżuję SKM-ką na przykład z Gdyni do Gdańska i jakby to jest właśnie te równe pół godziny mniej więcej, gdzie ta moja płyta się sprawdza. Miałem kiedyś taką historię, że w nietrzeźwym troszkę stanie usnąłem w SKM-ce i się obudziłem w Wejherowie, co jest jakiś <laughs> po prostu, no nie, no jakby obudzić się o 5 rano w Wejherowie, gdzie chciał być już być w domu, nie jest zbyt przyjemne.
Standardem weekendowym w Trójmieście. <laughs>
Nagrałem głosówkę do mojego kolegi Mielona i ją kiedyś sobie znalazłem i tak mnie rozbawiła, że mówię, że muszę zrobić po prostu jakiś skit. Karol zrobił moim zdaniem bardzo gruby beat i razem złączyliśmy sobie głosówki, poprosiłem paru znajomych, żeby mi wysłali po prostu jakieś tam swoje przekminki szybkie. Zrobiłem refren i jest normalnie banger w pierwszym kawałku, nie? A miało być skitem tylko.
Tak, no właśnie, Karol, czyli Nicaragua Guacamole, przepraszam.
Tak jest.
Pozdrawiamy Karola oczywiście. I to Karol, z tego co wiem, nacisnął na ciebie, żeby to nie był zwykły skit, tylko żeby bardziej intro albumu.
Tak. I chwała mu za to, że on to zrobił, bo ja już bym się uparł i już bym chciał stawiać mocno na swoim. No ale jednak widzę, że Trzeba przesłuchać moim zdaniem i sami sobie ogarniecie, czy lepiej, że to jest intro, czy mógłby to być skit, nie?
No, wielu ludzi, wielu mieszkańców Trójmiasta pewnie może się z tym kawałkiem i z tym stanem utożsamić.
Zdecydowanie.
To był kawałek SKM Intro. Kawałek, który miał być skitem, ale otwiera ten album, stał się jakby pełnoprawnym kawałkiem, można powiedzieć, pod naciskiem Guacamola. I no, nie da się ukryć tego wrażenia, że słyszysz ten kawałek jako otwierający i wiesz, że no nie czeka cię zwykły hip-hopowy album.
Tak właśnie chciałem, żeby to wyglądało, bo jednak mimo, że mam jakieś tam, zaraz mam 22 lata, mocno mam już zapisaną taką łatkę troszkę, że robię mocno hip-hopową muzę i chciałem sobie, jakby ten album jest hip-hopowy, ale chciałem go troszkę ugryźć w inny sposób po swojemu, żeby dać też jednak tych brzmień więcej, których ja słucham i którymi się jaram po prostu aktualnie. Myślę, że dość spoko to wyszło, nie? Że jakby pod względem bitowym jestem bardzo zadowolony z tej płyty.
Mhm.
Jakby to jest płyta, którą słucham i jakby żaden numer mnie nie kuje w uszy i żaden numer mnie nie denerwuje. Wszystko jest git, tak jak miało być.
Mhm. To jest też ciekawe, bo jakby wcześniej padło imię Emil, to dla tych, co nie wiedzą, mieliśmy na myśli Emila G.
Tak.
Z Wel Skrubola, twojego brata.
Skrubola, tak jest.
I to jest też ciekawe, jakby wychowywaliście się razem i Emil i przez lata był bardziej kojarzony z takim klasycznym hip-hopowym brzmieniem i skąd u ciebie się wzięła właśnie ta odkrętka na bardziej takie eksperymentalne rzeczy, brytyjskie nawet?
Właśnie, wiesz co, przeprowadziłem się do Gdyni jakby i momentalnie zacząłem innej muzyki słuchać. Zaczęły mi się inne rzeczy podobać. Też duża jest w tym zasługa Grześka MZ-a i Miłego z ATZ zdecydowanie. To oni gdzieś mnie pokazywali mi inne rzeczy w ogóle, których nigdy nie słyszałem. Bardzo się zajarałem. Jakby od 2 lat tak naprawdę brytyjską scenę sprawdzam i mam naprawdę o wiele większe pole muzyczne, które mi się podoba i chcę gdzieś w tamtą stronę iść. One dalej mam wrażenie, że jest mocno undergroundowe w Polsce, ale jakoś tak powolutku, powolutku gdzieś może będziemy to przepychać wyżej, nie?
Ja jestem jeszcze z czasów, kiedy była toczona taka bitwa, czy to jest prawdziwy hip-hop, czy nie, albo co jest prawdziwym hip-hopem.
Oczywiście.
No i chyba dzisiaj jest fajnie widzieć po prostu, jak szeroko to się wszystko rozrosło i właśnie nikogo nie szokuje drum and bassowy kawałek, czy tam rytm 4x4 w dowolnej formie, nie?
Myślę, że to nawet, kurczę, ludzie lubią się do tego bawić po prostu i jest to jednak rytmika, która jest prosta, I choć czasami wiadomo jest połamana i to już jest raczej takie, żeby tak to nazwę, fanatyczne słuchanie tej muzy, bo jednak ludzie tego, no nie, jakby trzeba to powiedzieć, nie kumają tego do końca, ale widać na przykład na garażach 4x4 wszyscy jakby są, jest to fajna rytmika do zabawy i ludzie to czują. Także też fajnie, jakby na przykład super gra się takie koncerty, numery na koncertach po prostu, nie?
Jasne, bo też jakby słuchacz się zmienił, nie?
Bardzo niesie.
Już słuchacze polskiego hip-hopu nie są tak radykalni i to się rozrosło na tak wiele gałęzi, że po prostu każdy znajdzie coś dla siebie, nie?
Zdecydowanie tak.
Na twojej płycie są też takie bardziej bity, jakbym to powiedział, w vibe'ie takim klasycznym, ale trochę z takim nowoczesnym sznytem, nie? Że nie pozwalasz do końca takim truskulowcem sobie być.
Gdzieś jakby bardzo chciałem to tak zrobić właśnie, żeby jak już robię po prostu truskulowo hip-hopowy numer, to żeby on coś miał jednak w sobie, że ktoś powie, o, to jest coś innego, to nie jest już oklepane i nie brzmi jak 2010 rok po prostu, nie?
Mhm.
Także bardzo jakby to dobrze, że tak sądzisz, zdecydowanie.
Mm.
Taki był zamysł.
Bo właśnie następny w kolejce mamy kawałek, który moim zdaniem dobrze chwyci tego ducha właśnie, gdzie ten klasyczny hip-hopowy sound miesza się trochę z bardziej nowoczesnym.
Tak, Miły tutaj wysmażył właśnie. Zresztą jego bity takie są i w kolei na przykład numer Win-Win, który też jest jakby jest garażowym bangerem, też zrobił Misza i moim zdaniem niesie.
Mm.
Graliśmy już to raz i naprawdę super.
Misza GPC, znany szerszej publiczności jako Miły ATZ.
Tak jest.
Pozdrawiamy go z tego miejsca, a teraz właśnie numer wyprodukowany przez ATZ, a nawinięty przez JupiJeja Sezon. Jaki to był dla ciebie sezon?
Ten numer opisuje sezon jeszcze rok temu, w którym się przeprowadziłem. Tak, to były moje pierwsze wakacje poza domem, w sumie w Gdyni. Szok, po prostu giga szok, jakby dużo bodźców, dużo imprez, dużo ludzi, dużo wyjazdów. Wtedy graliśmy w sumie pierwszą taką trasę po Sprzedam Merca i wtedy dostaliśmy mega dużo dobrych jakby opinii i dużo ziomali się jarało. Ja też jakby sam u siebie czułem dużą zmianę. Czułem progres też bardzo duży, a sezon jak to sezon, no w Gdyni jest kurczę piękny, nie ma co gadać. I jednak No nie, no trzeba to przeżyć po prostu, myślę, żeby tak to naprawdę móc o tym rozmawiać, ale to są same dobre, dobre uczucia na pewno.
No. No myślę, że ten kawałek dobrze oddaje ten vibe, nie? Od razu jak go usłyszałem, to pomyślałem, takie rzeczy się robi w Gdyni.
Tak.
<laughs>
Nic tam się nie ukryło. Myślę, że powiedziałem dość dużo, ale <laughs> naprawdę, naprawdę było grubo.
Mhm. Pomówmy trochę o gościach, no bo tak jak mówiłeś, że to jest całkowicie ziomalska akcja.
Dalej tak, dalej tak.
Grafikę zrobił już wspomniany wcześniej Guacamole. No i goście. Właśnie, jak to wszystko powstawało? Bo domyślam się, że organicznie.
Większość numerów z gośćmi nagrałem, będąc z nimi w studio. Numer z Fifim Próżnią między 0 a 1 jest numerem, który nagraliśmy u niego na wynajętym pokoju we Wrzeszczu.
Mhm.
Także w sumie to był jeden z pierwszych numerów. Fifi był pierwszym gościem. Numer z Gabrysiem Sajdozem powstał przez internet, ale jakby on sprawnie mi dosłał zwrotkę, także nie było problemu.
Mhm.
Na przykład numer z Marcelim był tak, że przyjechał do Gdyni, byliśmy godzinę w studio, wzięliśmy pierwszy beat właśnie od Karola, w godzinę napisaliśmy, nagraliśmy ten numer i poszliśmy na plażę.
Mhm.
Także kompaktowo też. Z Win-Win, kurczę, z Miłym. Też fajna, fajna naprawdę współpraca, dużo Miły mi pomógł przy tym numerze, ale jakby efekt jest super.
Mhm.
Długo czekałem na zwrotkę od Mielona, ale jakby on przyzwyczaił nas do tego, że jak już dogra, to trzeba na nią trzeba jej wyczekać po prostu.
Mhm. Ale warto.
Ale naprawdę to było spełnienie marzeń, zdecydowanie. Już mu to mówiłem nieraz. A Marcel na przykład tak jest na tej płycie, że się zajarał po prostu. Nagraliśmy na jego bicie, on się zajarał, mówi tak, o Persie tak jest.
Mówimy o Persie.
Mówi, ty, to jest numer taki, że trzecia zwrotka tu musi być, nie? I to po prostu przyjechaliśmy do studia, nagrał zwrotkę i jest na tej płycie, nie?
No, taki właśnie Persik jest. Zawsze potrafi dla siebie miejsce gdzieś znaleźć. I proszę, wymyślił sobie zwrotkę, nawinął.
Tak, i ja mówię, Marcel, no nie mogę tobie odmówić zwrotki, <laughs> nawet chcę, żebyś był na tej płycie i mimo tego, że dałeś beat, to zróbmy to. I Marcel po prostu przyszedł, nawinął i tyle, tak jak ma w zwyczaju raczej, nie?
Zrobił swoje. Czyli teraz z pozdrowieniami do Sopotu, do Mielona i do Gdyni, gdzie rezyduje również Pers. Zagramy właśnie tytułowy kawałek Lekką ręką.
I jeszcze na skreczach Seba Odmę też pozdrawiamy.
Oczywiście. Pozdro Odmę i lecimy z tytułowym kawałkiem z albumu. Czyli jest garażowa rytmika, ale są też skrecze. Czyli nie możesz powiedzieć, że to nie jest hip-hop.
To jest właśnie 100% hip-hop.
To jest właśnie też taka dobra wizytówka tego kawałka, tego albumu, przepraszam.
Zdecydowanie kawałek właśnie tytułowy z moimi przyjaciółmi, także co tu mogło się nie udać w sumie, nie?
No. W sumie trudno powiedzieć, że któryś kawałek szczególnie jest jakby wizytówką tego albumu, kiedy album ma tylko pół godziny, nie? To w sumie...
Dalej jednak też traktuję to jako całość i
Ja też, no. To jak od ciebie dostałem właśnie w całym pliku do słuchania i to tak właśnie chyba najlepszy sposób konsumowania tego albumu.
tak, to też
Nie skakać po trackach, tylko...
na YouTubie też tak wstawiliśmy, że jakby jest całość po prostu do odsłuchu razem, nie?
Mhm.
Z podziałem na numery.
No, to jest naprawdę chyba najlepszy sposób na słuchanie. A przypominam, że moim gościem jest JupiJej i rozmawiamy o jego debiutanckim, solowym albumie zatytułowanym Lekką Ręką. Jakbyś miał ocenić, ile czasu powstawał ten album?
Niecały rok jakoś. Myślę, że od marca jakoś tak się faktycznie... Miałem jakieś tam ponagrywane numery, ale także w marcu stwierdziłem, dobra, robię album po prostu. Też nie jest to do końca album, bo tak jak mówiliśmy, trwa pół godziny, ale nie wiem, ja się nie zastanawiam, co to jest. Po prostu zrobiłem płytę, którą chciałem zrobić i taka wyszła. Na pewno myślę, że w niedalekiej przyszłości wyjdzie coś dłuższego ode mnie, ale myślę, że minuty i czas w ogóle nie mają, treść się liczy, a nie ile to trwa.
Jasne. Kiedyś tak było właśnie jasno postawione granice, że epka do 40 minut, 7 kawałków to maxi single i tak ludzie się zastanawiali, jak te rzeczy nazywać, nie?
Zdecydowanie, tak jest. Teraz <laughs> widzę i czy w Stanach, czy w Anglii, czy już w Polsce nawet jakby, no to nie jest ważne po prostu. Dla mnie liczy się to, co zrobiłem na ten moment i pół godziny według mnie, <laughs> tak mi się wydawało, jest git po prostu, nie?
Mhm. I też jakby jakość ponad ilością, nie? Że bez sensu robić po prostu 70 minut.
Też prawda.
Szczególnie, że ludzie podobno potrafią się skupić tylko przez 40 minut na słuchaniu muzyki, nie?
No, czyli idealnie.
Więc tak, idealnie tutaj trafiłeś.
<laughs>
Jesteśmy w trakcie, czy można tak powiedzieć, że jesteśmy w trakcie World Touru?
Zdecydowanie.
Tydzień temu Screwball i JupiJej w Warszawie. W tym roku chyba już koniec koncertów, tak?
Tak, teraz już wyjazdy na święta i jakiś tam może mały Sylwester. Choć już pomiędzy w okresie mam przybite studio na 3 dni z jednym producentem właśnie stąd i będziemy już coś tam.
Którego ksywki nie wymienisz?
No nie mogę na razie, nie?
<laughs>
<laughs> Ale tak, będziemy już sobie działać. I co? I wracamy po nowym roku, 6 gramy w Poznaniu, 12 12, 13, 14 to jest Wrocław, Katowice i Łódź. Razem z nami będzie Bartosz z Solpitem jako Huncwoty i Marceli Bober, czyli mocno undergroundowa półka, ale myślę, że koncertowo każdy z nas coś tam rozwali sobie.
Mhm.
No i 27 stycznia gramy finałowy koncert w Gdyni u nas, także jeśli jesteś z jakiegoś rejonu, to zapraszam, po prostu będzie fajnie.
Mhm. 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 Ja akurat miałem przyjemność być na tym koncercie zeszłotygodniowym. To, co mi się spodobało, bo wydałeś teraz solowy album, a wcześniej twój brat, czyli Skrubol, wydał swoją płytę i bardzo mi się podoba, jak na koncercie to wszystko brzmi spójnie. Że naprawdę, chociaż jesteście trochę muzycznie inaczej poukładani, nie?
To prawda.
To naprawdę fajny jest ten wspólny mianownik. Jest coś takiego, co łączy tą waszą muzykę.
Tak, ja w ogóle bardzo lubię grać kawałki Emila, bo moim zdaniem one nawet troszkę lepiej niosą niż moje. Przez to, że bity są bardzo jakby wybujane, w dobrym tego słowa znaczeniu wiadomo.
Mm.
I naprawdę te wszystkie piszczałki to niesie, nie? Ja też bardzo lubię taką muzykę i zawsze staram się dawać z siebie wszystko. Zresztą Emil tak samo, znamy swoje teksty. No to jest zgranie po prostu już dłuższe i też grając te koncerty mamy teraz, naszym DJ-em został Hammerkot, też gdyński zawodnik i mamy naprawdę trio, które już jest dotarte ze sobą i jest coraz lepiej po prostu. Z koncertu na koncert naprawdę jest super.
Mm. No to jeżeli jesteście właśnie gdzieś z okolic miast, jakbyś mógł jeszcze raz wymienić, jakie to będą miasta w następnym roku?
Będzie Poznań, Wrocław, Katowice, Łódź i Gdynia. 5 koncertów.
No kurczę, największe miejskie ośrodki w Polsce, no chyba jest okej.
Gdzieś tam trzeba się ruszyć, nie? Z góry.
<laughs> Także jak jesteście z okolic tych właśnie dużych ośrodków, to koniecznie sprawdźcie, kiedy World Tour Skrubol and JupiJej zawita do waszego miasta. Teraz może posłuchamy jeszcze jednego kawałka z tego albumu. To będzie featuring i produkcja Miłego ATZ, tak?
Tak jest, tak jest.
Muzyczny lunch w czwórce, Piotrek true.dat Truszkowski za mikrofonem, a moim gościem dzisiaj jest JupiJej, autor albumu Lekką Ręką. No, słuchaliśmy kawałka Win-Win, wyprodukowanego i z gościnnym udziałem Miłego ATZ. Jaka jest sytuacja Win-Win dla ciebie w przypadku z tym albumem?
Wydaję album, to już jest pierwszy win i go promuję i moi ziomale się tym jarają i to jest drugi po prostu, nie? Jakby... No to jest dalej jednak album dla moich najbliższych ludzi, a jak ktoś go pozna szerzej, to ja się tylko będę cieszył, nie?
Mam nadzieję, że właśnie uda się jakby dotrzeć do szerszej publiczności z tym krążkiem. Wiemy już o tej trasie, która trwa. World Tour, Skrubol i UPA niedługo u ciebie w mieście.
Tak jest. <laughs> Klasycznie.
Albo już było, albo będzie i będzie warto się tam pojawić. A powiedz, co dalej, no bo rozumiem, że jest teraz promocja tego albumu i jeszcze jest gorący. Musi trochę wszystko ostygnąć, ale co?
Ja sam muszę trochę też sobie nad nim pomyśleć.
No,
Jakby jakieś wnioski po prostu. A co dalej?
co dalej?
Co dalej? No nic, robimy dalej muzę i będziemy gdzieś to składać pewnie, nie? Jakby myślę, że mój jakby tryb pracy się jakoś bardzo nie zmieni. Też już gadałem powoli z Emilem, może jakieś zamknięcie trylogii naszych mixtape'ów przyszykujemy, bo myślę, że teraz może to być bomba dla słuchaczy, bo jesteśmy naprawdę w formie i chcemy to dalej cisnąć, nie? Emil naprawdę wydał album Proces, moim zdaniem jest bardzo gruby, nie? To jest taki Emil, którego ja zawsze chciałem usłyszeć i się doczekałem i naprawdę polecam serdecznie.
Emil na penerce, tak można powiedzieć.
Tak jest.
Jest on
Ale i taki też na spokojnie i trochę Tak, i kurde lekko głupkowaty też się tam pojawia.
i refleksyjny.
<laughs>
No, także to na pewno, jeżeli już sprawdzicie UPA, to koniecznie też brata Skrubola porównać, jak to się robi w rodzinie.
Tak jest, polecamy. <laughs>
<laughs> Super, no stary, wielkie dzięki za wizytę.
Dzięki.
Dziś moim gościem w muzycznym lunchu był UPA.